Agnieszka zawsze była kobietą zdeterminowaną. Mieszkanka Łodzi, łączyła pracę w agencji marketingowej z wieczorową nauką zarządzania projektami. Ale mimo pośpiechu nigdy nie przestała marzyć o prawdziwej miłości. A gdy poznała Piotra, uwierzyła, że przeznaczenie w końcu się do niej uśmiechnęło. Piotr był czarujący. Miła, elokwentna, z uśmiechem, który pozwala ci obniżyć gardę. Wydawało się, że dokładnie wiedział, co powiedzieć, jak się zachować. I co najbardziej imponujące, zdawał się być nią szczerze zainteresowany. Od pierwszych spotkań wykazywał troskę, przynosił kwiaty, przygotowywał obiady. Niedługo mieszkali już razem. Z czasem Piotr zaczął częściej korzystać z samochodu Agnieszki. Poprosił o możliwość pożyczenia swojej karty na drobne zakupy. I choć zarabiała mniej, to nigdy jej to nie obchodziło. Myślałam, że to element zdrowego związku. Dzielenie się wszystkim, także trudnościami. Sprawił, że uwierzyła, że budują wspólne życie. Oboje rozmawiali o małżeństwie. Mieli plany podróżowania po Europie, otwarcia małej firmy, a może kupna mieszkania. Agnieszka poczuła, że po raz pierwszy w życiu zaznała stabilizacji i miłości. Jej przyjaciele i rodzina mówili, że w końcu znalazła kogoś, kto jest jej godny. Ale potem nadszedł kryzys. Firma, w której pracowała, ogłosiła zwolnienia i ona niestety została zwolniona. To nią głęboko wstrząsnęło. Mimo wszystko spodziewałem się wsparcia ze strony Piotra. Asysk! Słowo zachęty. Coś. Zamiast tego zaczął odchodzić. Zrobiło się zimniej, bardziej nieobecnie. Nagle przestano wspominać o planach. A gdy zapytała, odpowiedział, że jest po prostu zbyt zajęty. I właśnie pewnej nocy, gdy spał, Agnieszka zobaczyła pierwsze powiadomienie na jego telefonie komórkowym. I nic już nie było takie samo. Powiadomienie, które pojawiło się na ekranie telefonu Piotra, wydawało się niegroźne. Tylko jedno imię. Kasia, duże czarne serce. Ale coś w ikonie serca sprawiło, że Agnieszce zrobiło się zimno w żołądku. Telefon zawibrował, a ciekawość połączona z mrocznym przeczuciem kazała jej odblokować urządzenie. Odkryła coś więcej niż tylko wymianę wiadomości między kochankami. To było całkowite archiwum pogardy. Piotr nazwał Agnieszkę tymczasowym kołem ratunkowym. Powiedział, że dobrze zapłaciła za iluzję miłości, a nawet wyśmiał jej ślepe zaufanie do niego. Kasia śmiała się, opowiadała dowcipy i pytała, kiedy w końcu pozbędzie się tego idioty.
Agnieszka poczuła, że świat się wali. Każde przeczytane słowo było jak cios nożem. Mężczyzna, który spał obok niej i który twierdził, że ją kocha, był zawsze tylko oportunistą. Wszystko zostało obliczone. Użył twojego samochodu, twojego domu, twoich pieniędzy. A kiedy straciła pracę, po prostu przestała być dla niego wartością. Następnego ranka nie wahała się ani chwili. Pokazał wiadomości i zażądał wyjaśnień. Ale Piotr nawet nie próbował zaprzeczać. Wzruszył ramionami, wziął łyk kawy i odpowiedział chłodno. Służyłeś, kiedy byłeś przydatny. Teraz po prostu opóźniasz moje życie. Agnieszka była bez słowa. Zebrał trochę ubrań i wyszedł, jakby nic się nie stało. Bez wyrzutów sumienia, bez przeprosin, bez oglądania się za siebie. Samotna, zadłużona i upokorzona, zamknęła się w swoim mieszkaniu na całe dnie. Wiadomości wsparcia od nielicznych przyjaciół, którzy znali tę historię, nie pomogły ukoić bólu. Wierzyła, że jej życie tam się skończyło, że nie było wyjścia. Ale się myliłem, ponieważ tego samego weekendu zadzwonił jego telefon komórkowy, a głos po drugiej stronie linii zmieniłby wszystko. Dzwonek telefonu komórkowego przerwał ciszę mieszkania. Agnieszka, z oczami wciąż opuchniętymi od płaczu, pomyślała, że może zignoruje to. Ale coś w tym nieznanym numerze kazało jej odebrać. Agnieszka Kowalska? Powiedział głęboki, uprzejmy głos z lekkim, śpiewnym akcentem. Tak, kto mówi? Andrzej Nowak. Możesz mnie nie znać, ale ja znam ciebie. Na dźwięk tego imienia serce zabiło mu szybciej. Andrzej Nowak był czymś więcej niż miliarderem. Był jednym z najbardziej wpływowych ludzi w Polsce, znanym zarówno ze swojego imperium biznesowego, jak i ze swojej powściągliwej i nieprzewidywalnej natury. Agnieszka myślała, że to żart. Jednak w ciągu kilku minut rozmowa przerodziła się w prawdziwą propozycję. Ktoś, z kim się przyjaźnisz, opowiedział mi, co się z tobą stało, i chciałem dowiedzieć się czegoś więcej. Byłem pod wrażeniem jego drogi życiowej, szkolenia i postawy, nawet w obliczu zdrady. Lubię pracować z ludźmi, którzy sięgnęli dna, bo gdy one powstają, są nie do zatrzymania. Milczała, próbując zrozumieć. Prowadzę nowy projekt o charakterze społecznym i potrzebuję kogoś o twoim profilu. Jest to stanowisko kierownicze, a pensja, cóż, powiedzmy, że wystarczyłaby, żebyś nigdy więcej nie był od nikogo zależny. Ale jest jeden warunek. Agnieszka przełknęła ślinę. Jaki stan? Będziesz współpracować bezpośrednio z inną osobą, która również została wybrana do projektu. Niejaki Piotr Wisniewski. Jej krew stała się zimniejsza. Jeśli się zgodzisz, będziesz musiała go widywać codziennie. Pracuj z nim. Ale decyzja należy do ciebie. Nie daję drugiej szansy. Świat się kręcił.
W końcu los postawił ją przed nie do pomyślenia wyborem. Uciekaj lub staw czoła. Cierp lub zmień się. Tej nocy nie spała. Rozważył za i przeciw. Myślał o tym, co stracił, co może jeszcze zyskać i co może udowodnić. Następnego ranka wysłał swoją odpowiedź e-mailem. Przyjęty. 3 tygodnie później była już w Warszawie, wchodząc do luksusowej siedziby projektu Fundacja Jutra, inicjatywy społecznej, której celem jest wspieranie młodych ludzi w trudnej sytuacji życiowej. Środowisko było nowoczesne, żywe, pełne energii. I tam był Piotr. Uśmiechnięty, cyniczny, jakby nic się nie stało. Ale tym razem to był ktoś inny. I właśnie w tym momencie życie Agnieszki zaczyna się zmieniać. Oto gra wymagająca inteligencji, strategii i transformacji. A jeśli wy, którzy nas oglądacie, chcecie śledzić każdy krok tej historii, opowieści o przezwyciężaniu, odwróceniu losu i cichej sprawiedliwości, zasubskrybujcie kanał już teraz. Ponieważ to, co będzie dalej, zaskoczy cię jeszcze bardziej. Skorzystaj z okazji i napisz komentarz poniżej. Co zrobiłbyś na miejscu Agnieszki? Uciekłbyś? Czy podjąłbyś wyzwanie? Ale uważaj, to dopiero początek. Bo to, co zrobi Agnieszka, znów wszystko zmieni. Pierwszego dnia pracy Agnieszka weszła do sali konferencyjnej z postawą osoby, która zna ból i doskonale wie, jak go ukryć. Jego wyraz twarzy był neutralny, opanowany. Ale w środku czułem mdłości. Piotr tam był. Siedział przy stole, jakby to miejsce było jego własnością, uśmiechał się, otoczony przez kolegów, którzy wciąż nie wiedzieli, kim on naprawdę jest. Gdy ją zobaczył, zmarszczył brwi na sekundę, ale szybko zamaskował to sarkastycznym komentarzem. Spójrz na tę ocalałą. Ona nie odpowiedziała. Po prostu usiadł, wyjął notatnik z torby i rozpoczął spotkanie od nienagannej prezentacji. W pierwszych dniach stosunki między nami były napięte. Piotr próbował ją zdyskredytować drobnymi prowokacjami, rzucając pogardliwe spojrzenia lub zagłuszając ją. Ale Agnieszka nie zareagowała. Każdy atak był tłumiony strategicznym milczeniem. Zrozumiała, że aby wygrać, nie może grać ciągle w tę samą grę. Zrobiła więc to, co zawsze potrafiła. Pracowała znakomicie. Jego pomysły były jasne, wykonalne i nowatorskie. Zdobyła sympatię kolegów, zyskała przestrzeń i zwróciła uwagę Andrzeja, który zaczął podążać za nią krok w krok. Tymczasem Piotr popełniał błędy. Przybywał spóźniony, dostarczał niekompletne raporty, zabiegał o uznanie bezpodstawne. A każda jego porażka była dla niej krokiem naprzód. Rany zdrady nadal bolały, Ale Agnieszka nauczyła się przekuwać je w paliwo. I powoli odzyskiwał coś, co Piotr próbował zniszczyć. Pewność siebie. Ale gra dopiero się zaczynała. Ponieważ Agnieszka nie chciała tylko udowodnić swojej wartości. Chciała pójść dalej. Dużo dalej. A gdy dni mijały, a wygląd otoczenia zaczął się zmieniać, wiedziała. Nadchodził właściwy czas, żeby działać. Agnieszka wiedziała, że pokonanie Piotra wymaga czegoś więcej niż tylko talentu. Wymagało to cierpliwości. Samo zapomnienie o nim nie wystarczyło. Chciała, żeby sam zatonął. I dokładnie tak się zaczęło dziać. Im bardziej zyskiwała szacunek i odpowiedzialność, tym bardziej Piotr stawał się zaniedbywalny. Wymyślał dane, zniekształcał wyniki, przypisywał sobie osiągnięcia, które wcale nie były jego. A próbując zabłysnąć siłą, zostawił ślady. Agnieszka, czujna, zaczęła zbierać dowody. Wydrukowane kopie wiadomości e-mail, zapisane pliki serwera, rozmowy i sfałszowane raporty. Wszystko jest przechowywane w zaszyfrowanym folderze, poza zasięgiem wzroku kogokolwiek. Nikomu nie powiedziała. Nawet z Andrzejem. Wiedział, że żeby zdemontować kogoś takiego jak Piotr, trzeba zadać suchy cios. Ostateczny. Niezbity. Jednocześnie zachowywał uprzejmą postawę. Nadal chodziłem z nim na spotkania, wymieniałem uprzejme uśmiechy i udawałem, że nie zauważam kłamstw. Ale z każdym dniem jego przewaga rosła. A Piotr, niczego nie podejrzewając, zaczął się zbliżać. Wiesz, myślałem sobie, dobrze nam się współpracowało, powiedział pewnego popołudnia w windzie. Ona tylko się uśmiechnęła. Czy pracowaliśmy? Jak ciekawie to teraz słyszeć. Próbował odzyskać kontrolę. Komentował przeszłość w tonie nostalgicznym i publicznie chwalił swoją pracę. Ale Agnieszka widziała coś więcej niż tylko aktorstwo. Wiedziała, że on to czuł. Miałem wrażenie, że przegrywam. Ta kontrola już do niego nie należała. Nadszedł więc ten dzień. Mając w ręku teczkę z dowodami, umówiła się na prywatne spotkanie z Andrzejem. Przekazał dokumenty, wyjaśnił każdy szczegół, bez emocji, bez chęci zemsty. Tylko fakty. I na koniec powiedział, cokolwiek postanowisz zrobić, jest poza moją kontrolą. Andrzej tylko skinął głową w milczeniu. Ale następnego dnia wszystko się zmieniło. Następny poranek zaczął się jak każdy inny. Agnieszka, jak zwykle, przyszła wcześniej, przywitała się ze swoimi współpracownikami i usiadła przy biurku ze spokojem kogoś, kto już wiedział, co ją czeka. Punktualnie o godzinie 10 Andrzej wszedł do głównego pomieszczenia drużyny pewnym krokiem i powściągliwym wzrokiem. Zwołał wszystkich na nadzwyczajne zebranie. Pracownicy spojrzeli na siebie z zaciekawieniem.
Piotr, jak zwykle, przybył ostatni, pewnie poprawiając krawat. Andrzej nie owijał w bawełnę. Otrzymaliśmy przytłaczające dowody na wewnętrzne oszustwa, manipulacja danymi i niewłaściwe wykorzystanie funduszy. Osoba odpowiedzialna zostanie natychmiast zwolniona. Cisza była absolutna. Piotr uśmiechnął się półgębkiem, niemal buntowniczo, dopóki nie usłyszał, jak ktoś wymawia jego imię. Piotrze Wiśniewski, oficjalnie zostajesz usunięty z projektu. Twój dostęp zostanie zablokowany. Zespół ochrony odprowadzi cię do wyjścia. Uśmiech zniknął. Jego twarz zbladła. Próbował dyskutować, ale Andrzej tylko podniósł rękę. To Nick and Aida. Zobaczyliśmy już wszystko, co chcieliśmy zobaczyć. Kiedy Piotr odchodził ze spuszczoną głową i zdezorientowany, oczy drużyny zwróciły się w stronę Agnieszki. Niektórzy zaczynali rozumieć. Andrzej spojrzał na nią i powiedział wyraźnie. Z dumą ogłaszam, że nową dyrektorką projektu Fundacji Jutra jest Agnieszka Kowalska. Etyczny, inteligentny i absolutnie niezastąpiony przywódca. Oklaski. Niektórzy szczerzy, inni zaskoczeni. Ale ona się nie uśmiechnęła. Agnieszka tylko skinęła głową i lekko podziękowała, zachowując przy tym zdecydowaną postawę. Ponieważ nie potrzebowała trofeów. Jego największe zwycięstwo było wewnętrzne. To był szacunek, który odzyskał. Wolność, dzięki której nigdy więcej nie będziesz od nikogo zależny. Dziś kieruje własną organizacją, pomagając kobietom zacząć od nowa. I powtarza za każdym razem, gdy pytają. Nie mściłem się. Właśnie wstałem. I nigdy nie obejrzałem się za siebie. No więc, chłopaki, co myślicie o tej historii? Agnieszka nauczyła nas, że nawet jeśli wszystko wydaje się stracone, zawsze istnieje szansa, aby zacząć od nowa, podnieść się i zrobić coś, czego nigdy nie uważaliśmy za możliwe. Nie tylko przezwyciężyła zdradę, ale także odnalazła w sobie siłę, o której istnieniu być może nawet nie wiedziała. Jeśli Ciebie również poruszyła ta podróż i chcesz zobaczyć więcej inspirujących historii tego typu, nie zapomnij polubić filmu. To naprawdę pomaga kanałowi się rozwijać i dostarczać Ci więcej treści wysokiej jakości. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału. W ten sposób zawsze będziesz pierwszy, który dowie się o naszych nowych filmach pełnych emocjonujących zwrotów akcji, historii pokonywania przeszkód i, oczywiście, mnóstwa akcji. Teraz chciałabym się dowiedzieć od Ciebie, co zrobiłbyś na miejscu Agnieszki? Jak zareagowałbyś na taką propozycję od miliardera? Skomentuj poniżej. Chętnie przeczytam każdą z waszych opinii i dowiem się, jak poradzilibyście sobie w tak trudnej sytuacji. Niezależnie od tego, czy uważasz, że wybrałbyś tę samą drogę, czy też zrobiłbyś coś zupełnie innego, twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. Ach, I nie zapomnij udostępnić tego filmu znajomym. Im więcej osób pozna tę historię, tym więcej osób poczuje się zainspirowanych i zastanowi się nad tym, jak czasami życie stawia przed nami wyzwania, które czynią nas silniejszymi, mądrzejszymi i gotowymi na wszystko. Kontynuujmy więc tę podróż razem. Bądźcie czujni, bo wkrótce pojawią się kolejne filmy, bo mamy dla Was jeszcze wiele ekscytujących i inspirujących historii. Do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia!